Papież Franciszek i jego dziedzictwo. Franciszek był popularnym papieżem, ale pytanie brzmi, co tak naprawdę pozostawił Kościołowi? Czy wzmocnił wiarę, czy wyjaśnił doktrynę, czy zjednoczył katolików, czy raczej zasiał zamęt, podziały i relatywizm? A teraz cały świat patrzy na Leona czternastego, nowy papież, pontyfikat, który się rozpoczyna. Czy będzie potrafił poradzić sobie z tym dziedzictwem? Uporządkować sprawy w domu? Przywrócić utraconą jasność? Wyzwanie, przed którym stanie, będzie tytaniczne. Papież Leon czternasty i dziedzictwo Franciszka to nie jest seria wymierzona przeciwko komukolwiek. To poważna, szczera i pilna analiza wyzwań pozostawionych przez jeden z najbardziej kontrowersyjnych pontyfikatów w najnowszej historii. Bo kiedy umiera papież, jego wpływ nie umiera wraz z nim. A nowy papież nie zaczyna od zera. Dziedziczy decyzje, dokumenty, milczenie i otwarte kryzysy, które wciąż wymagają odpowiedzi. Ta seria ma na celu zrozumienie, jaki Kościół otrzymuje Leon czternasty i przede wszystkim, jaki Kościół będzie musiał odbudować. Rozdział pierwszy. Dubia, zignorowane listy i rana, która nie może się zagoić bez prawdy. W dwa tysiące szesnastym roku czterech kardynałów, Caffarra, Meisner, Brandmüller i Burke, zadało pięć pytań, zwanych dubia, papieżowi Franciszkowi. Nie były to prowokacje, ale poważne i pełne szacunku pytania dotyczące kluczowych punktów doktryny, powstałe po zamieszaniu wywołanym przez adhortację apostolską Amoris Laetitia, zwłaszcza w kwestii komunii dla rozwiedzionych, którzy zawarli ponowne związki małżeńskie. Dubia nie domagały się opinii, tylko jasnych odpowiedzi. Tak lub nie. Czy tradycyjna doktryna nadal obowiązuje, czy została zastąpiona? Ale najbardziej szokujące nie były pytania, ale milczenie. Franciszek nigdy nie odpowiedział, ani słowem, ani gestem. I ta pustka otworzyła drogę do zamieszania. Każdy biskup zaczął interpretować po swojemu. Z biegiem czasu inni kardynałowie, tacy jak Zen, Müller i Sarah, zgłosili nowe dubia w kwestiach takich jak błogosławieństwo par jednopłciowych czy rola kobiet. Jednak cisza. Dziś historia spogląda w stronę Rzymu. Franciszek nie żyje, a Leon czternasty dziedziczy ten podział. Odpowiedź na te dubia to nie spoglądanie w przeszłość, ale uzdrowienie teraźniejszości i ochrona przyszłości. Wierni muszą wiedzieć, czy sakramenty są nadal tym, co ustanowił Chrystus, czy też są zdane na łaskę każdej diecezji z osobna. A kapłani zasługują na to, by wiedzieć, czy udzielają łaski, czy po prostu powtarzają puste formuły.